Cześć, witam Was w kolejnym odcinku poświęconym karciance Pokémon. Dzisiaj jakby nie mamy tutaj bohatera odcinka, po prostu pogramy sobie kilka, kilka luźnych gier różnymi taliami i zobaczymy, jak, jak nam się uda. Tutaj jakby zaczynam od ostatniej talii z Grimerem, no który dość, dość miło mnie zaskoczył, był dość przyjemną w rozgrywce talią, więc no chciałbym dać mu ponowną szansę. Zaczynamy pierwsi, żeby się jakoś lepiej tutaj porozkładać, chociaż no równie dobrze Grimer może atakować już w pierwszej turze, więc też to tutaj muszę mieć to na uwadze. Jakby tutaj na razie karty w naszej ręku, ręku nie są jakieś świetne, ale też nie są najgorsze. Mam tutaj kartę Mew, więc możemy dać mu energię. W razie czego go troszkę tutaj do ataku. Użyję tego lasera, żeby tutaj może utrudnić, utrudnić troszkę przeciwnikowi. Może uda nam się utrzymać, utrzymać stan jego zatrucia. I powiedzmy dam tą energię Mew, chociaż mógłbym zagrać Cynthię i spróbować wyłowić to, ale powiedzmy, że gdyby nie udało mi się zdobyć potrzebnego combo, to rozegram to tak jak, tak jak właśnie tutaj to wygląda, czyli po prostu wycofam Mew do Grimera z energią, a jeżeli nie będę mieć energią, no to tutaj e, a proszę, nie wiedziałem, że ktoś w ogóle to gra i jak widzimy, ma tutaj to swoje, swoje znaczenie i sam przeciwnik nas, nasz też, nasz też, kuźwa, <laughs> nas też otruwa. E, mamy Grimera, więc tutaj żałuję, że dograłem tą kartę, kartę energii dla, dla niego. Co tu jest? Gdy jest, yy, dobra, czyli nie, musimy uważać, żeby nie atakować tego gostka. Yy, zagrywamy Cynthię, zobaczymy, co nam się uda wyłowić. Yy, nie mamy energii. Wiecie co, na razie powiedzmy, że yy, chociaż mógłbym go zaatakować, tak, bo, bo konfuz, yy, oszołomienie jakby nie zadaje nam obrażeń, nie? Więc powiedzmy, że yy, zadam go na te, ten i potem będziemy mieć, jeżeli się nie ewoluuje dość, niech będzie, że go raz, dwa, yy, trzy. Gdyby się ewoluował, te, tutaj ta, ta wartość może mieć znaczenie. Eee, Okej, dobra, warto, warto czytać karty. Warto czytać karty, totalnie o tym tutaj <laughs> zapomniałem. Wiecie, ja jestem przyzwyczajony do tej specjalnej wodnej energii, ale tej, która chyba A nie, dobra, to jest, to jest właśnie ta. Okej, zapomniałem. Okej, dobra. Jak na razie się tutaj nie, nie ma jakiegoś... Jakby przeciwnik gra strasznie taki nietypowymi kartami, ale widzę, że świetnie sobie, świetnie sobie tutaj radzi w tej rozgrywce. I teraz jakby przeciwnik tutaj ma... No, po... przyjmijmy, że, przyjmijmy, za, że zaatakowałem tego na trzydzieści punktów obrażeń i zobaczymy, czy potem będzie to miało znaczenie w dalszym rozrachunku. I zagrywam Cynthię, mając nadzieję, że da mi Butterfree i kartę energii. Karta energii jest, Butterfree nie ma. Nie mam też możliwości. Wiecie co, podziękujemy za tą grę. Dość tutaj, dość e, felernie się tutaj rozłożyliśmy, niezbyt, niezbyt pomyślnie. Zobaczmy, czy kolejna gra będzie lepsza. A dajcie, dajcie znać w komentarzach, jaką wy ostatnio talię rozgrywacie, jaką talią spędzacie najwięcej czasu w P T C G O, czy najbardziej lubicie grać. No ja, bardzo, ja bardzo lubię tą talię Castforma i Mewtwo V-Union. No i teraz jakby spodobała mi się też, e, też tutaj e, ta talia z Grimerem. Ale no jak widzicie, no tutaj potrzeba dość, dość wielu kart, żeby móc uznać, że tutaj combo zostało wykonane, tak, że, że udało nam się osiągnąć zamierzony efekt. Zagrywamy Mew, zagrywamy Oranguru i poproszę o... W sumie nie pamiętam, kto zaczynał rozgrywkę. Chyba przeciwnik. A nie, spoko my. Zagrywamy Grimera. Dobra, mamy cztery w talii, super. Karta energii dla Grimera. Zagrywamy Butterfree. Zobaczę, ile mam stadionów. Dobra, mam jeszcze dwa stadiony. Pozwolę sobie rozegrać ten stadion. Pewnie przeciwnik mi go wybije, ale po to, żeby mieć tutaj Oranguru po dodatkową kartę. Yy, no dobra, w razie czego mamy wycofankę dla Mew, ok. Tylko na razie nie mam, nie mam żadnych innych kart, więc może być biednie tutaj. Przyda mi się jakaś Cynthia, jakiś Sycamore, coś takiego.
Możliwe, jeżeli nie znajdę żadnej fajnej karty, że zagram tutaj e, tego Guzmę, żeby troszkę spowolnić przeciwnika. Zobaczę, jak mu tutaj, tutaj to wyjdzie. Patrzcie, jaka forma reklamy. Dali ten znacznik V-Star, a jeszcze, jeszcze nie ma tych Pokemonów V-Star. One mają jakoś wejść koniec lutego, z, coś, z tego co się orientuję. Więc zobaczymy, jak, jak tutaj to, to będzie wyglądać. Okej. Marni, super. Dziękuję, dziękuję bardzo. Przydadzą mi się cztery karty. No tutaj nie miałem za wiele do zdziałania. Super. I wycofanka dla Mew, ale nadal nie mamy... Chociaż mamy, mamy Jirachiego z tego, co, z tego, co pamiętam w naszych kartach, więc yy, go tutaj zaprosimy jakby do zabawy. Może być ciężko. Yy, mogę od razu zabić Calyrexa. Mogę... Jak to najlepiej rozegrać? Jak to najlepiej rozegrać? Wiecie co, patrzcie, mógłbym zagrać y, Ultra Balla i wybrać sobie, zniszczyć y, Dowsing Machine i Float Stone y, i ściągnąć Calyrexa po dwie karty nagród, ale zagramy troszkę spokojniej, bo co prawda za cenę Butterfree, więc no nie jest to, nie jest to zbyt tutaj pożądany efekt. I spierniczyłem, bo nie mam Jirachiego w talii i nawet nie raczyłem, nie raczyłem zrobić tutaj rozpoznania w tym celu. Więc no na razie się tutaj nie popisuję. Mam nadzieję, że Oranguru da mi kartę supporter. Wiecie co? Mam kartę supporter, co prawda mm, ściągniemy sobie jedną kartę nagród. Nie jest to zła opcja, jakby tutaj nie jest idealna, ale jest, dzięki temu może tutaj troszkę się rozlokujemy. Widzicie, przeciwnik też ma problem się rozłożyć. Ta Cresselia nie jest taka potężna już w kolejnej, w kolejnej rozgrywce. A y, rozwalimy tego Articuno, no i karta nagród bardzo nam się przyda. Jeszcze chwilę przed rozgrywką myślałem wywalić tego Oranguru, ale tutaj jak widzicie on się, on się świetnie sprawuje. Kukui nie jest zły, nie jest idealny, ale jakby dwie karty nagród, dwie karty dodatkowe stali są lepsze niż nic. No i mamy ten plus, że przeciwnik ma słabość do typu e, psychicznego, tak? Więc jakby już sam Kukui, Kukui to da nam dwadzieścia, tak? Tu zadamy y, łącznie osiemdziesiąt punktów obrażeń. Nie jest to może jakiś super rezultat, ale jest lepszy niż, niż nic. Albo wiecie, gdybym, za, gdybym dorwał kartę Scoop Up Net, mógłbym zagrać tutaj Guzmę i ściągnąć tego gnojka. Przeciwnik wybił nasz stadion, no jakoś się nie pogniewam.
Przeciwnik ma słabość do typu psychicznego, więc i tak będziemy w stanie go niszczyć jednym ciosem. Więc jakby te stadiony nie są tutaj jakby zbyt wymagalne. No ale przeciwnik potrzebuje jednej karty energii na tej Cresselii. Nie mówcie, że wycofa się w Calyrexa, to bardzo ryzykowne. Mógłby mnie zabić Cresselią. No nie wiem, jak to nazwać. Nazwać to, nie wiem, odważne, nierozważne, głupie, ryzykowne, no ale co prawda mamy bardzo słabe rozłożenie, więc no tutaj jakby przeciwnik, przeciwnik ma przewagę, ale mamy tutaj Dowsing Machine, mamy Oranguru. Jakby nie mam tutaj Dowsing Machine po nic fajnego. Spróbujmy, czy uda nam się zyskać potrzebne karty do wykonania combo. Przydałby się nam Teammates. Wierzę w serce kart. Niestety nie mamy Teammatesa. E, możemy to rozegrać dwojako. E, mogę coś zniszczyć. Wiecie co, spróbujmy zagrać Kukujka. Spróbujmy zagrać Kukuja. Świetnie. Mamy Grimera. E, mamy Grimera. Zniszczę tutaj za pomocą Dowsing Machine, żeby się go pozbyć. Level Balla pomoże po Butterfree. Sorki, nie po Butterfree, po Cater, Caterpie. I zagram teraz Oranguru po trzy świeże karty, mając nadzieję, że dostanę Scoop Up i energię. Nie dostałem. Yy, więc... Więc jakby tutaj, tutaj poświęcimy, poświęcimy Mew, zobaczymy, na co przeciwnik będzie polować, ale jakby dalej, dalej no tutaj nie wychodzimy na tym źle. Zobaczymy, czy przeciwnik zużyje Guzmę, żeby zapolować naszego Grimera, czy skupi się na Mew, który ma kartę Floatstone. Jakby co prawda nie atakowaliśmy w tej turze, zabrakło nam karty energii, co prawda tak i karty Scoop Up Net, ale jakby no nie mogę, nie mogę powiedzieć, że... Dziwię się, naprawdę dziwię się, że nie ładuję tego Pokemona, bo on jest warty tylko jedną kartę nagród, a byłby w stanie nas y, niszczyć. No ale dobra, to, to przeciwnik sobie wybiera. Nie... Marnie, super, super. Szkoda, że nie zagrał tego turę wcześniej. Potrzebujemy energii i Caterpie albo Scoop Up Net. No i dostaliśmy to, tak, więc nie mamy na co narzekać.
Mm, więc w następnej turze zgarniemy trzy karty nagród, mając nadzieję, że tam zgarniemy jakiegoś fajnego supportera. Szkoda, że mi wybił Cynthię, bo teraz by była idealna zagrać sobie Cynthia w poszukiwaniu kolejnych kart energii. I przeciwnik zgarnia y, trzy karty nagród. Jak widzicie, zaatakował nas bardzo potężnie. Zagrywamy Scoop Up Net, ściągamy tego Butterfree, super. Mógłbym, wiecie, użyć, użyć V S Seekera, żeby jakąś kartę wyciągnąć, ale powiedzmy, że... Okej, tak, oczywiście, że chcę, to jest klucz naszej strategii. I zagramy sobie Oranguru. Mógłbym coś, wiecie, zniszczyć i dobrać więcej kart. I powiedzmy, że nie potrzebuję tej karty. Mógłbym jej użyć do zniszczenia za pomocą Ultra Balla. Ale wiecie co, użyję jej, żeby za-, zmniejszyć szansę na przeciwnika na większą ilość kart, więc jakby tutaj jest moja intencja, chociaż i tak jest bardzo solidnie rozłożony. I, y, rozwalamy tego gnojka. I teraz potrzebuję do zwycięstwa, y, karty energii i zatrute, zatrutego uszkodzonego przeciwnika. Super, mamy Jirachiego, więc uzyskam sobie kartę Teammates. Więc jakby jesteśmy na dobrej trasie. Dalej tutaj dziwię się, że nie użył tej Cresselii. Wiecie, często, często ludzie grają tak, że mają sobie w głowie jakąś taką jednostajną strategię, a zapominają po tym o tych takich elementach. Wiecie, przeciwnik się skupia tylko na pierwszym ataku i totalnie zapomniał o drugim. Ja to nieraz widzę na przykład jak... E, no wiecie, z-, teraz pustka, pustka w głowie, ale, y, nieraz widzę takie sytuacje, gdy, gdy ktoś właśnie ma jakąś szansę takiego, y, wykonać jakiś taki niecodzienny manewr, a jakby tutaj, tutaj jednak idzie, idzie po dość, dość sztamp, sztampowym torze. No ale zobaczymy, no potrzebujemy jeszcze tylko... Dobra, wygraliśmy grę, chyba że coś źle obliczyłem. Przeciwnik nie ma żadnej karty chroniącego, chroniącej go przed słabością. Więc zagrywamy tak, zagrywamy. Zobaczmy w ogóle, czy mamy, y, czy mamy Jirachi, y, mamy Butterfree w talii ostatniego, bo jednego zniszczyliśmy. Tak, zatruwam. Dajcie, dajcie znać też w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć, y, moją wersję, moją wersję talii z Miltankiem w, w parze z Butterfree. Miltank to jest Pokémon, który zadaje osiemdziesiąt punktów obrażeń, jeżeli na ławie jest, przeci-, jest Pokémon typu w stadium drugim, nie? Czyli jakby tutaj coś, coś podobny manewr jak mamy tutaj, ale jakby koszt energetyczny jest mniejszy, więc możemy troszkę pomanipulować nagrodami. No i jakby tutaj nie jest istotne, nie jest istotne kiedy, kiedy po prostu wrzuciliśmy tego, tego Miltanka do, tego Butterfree do, do rozgrywki. Przeciwnik długo się namyśla, czy chcesz zacząć pierwszy, czy grać jako drugi. Zaczął pierwszy, nie powiem, nie, nie narzekam na to, ale jak widzicie, mamy bardzo kiepskie karty, w razie czego mogę atakować tym Oranguru, więc nie będzie najgorszym dołożenie dla niego karty, karty energii. Ale jak widzicie, tutaj ma Glaceona, czyli chroni się przed tym typem. Czekajcie, czy Glaceon jest nas w stanie zabić? Wiecie co? Hmm. Zagram tutaj kartę, a w razie czego będę też miał, y, mógł, mógł atakować, atakować go za pomocą Oranguru. Jak na razie nasze karty nie, nie wyglądają jakoś świetnie. Mamy osiem kart energii w talii, nie mamy, nie mamy jakby tutaj sposobu ich odzyskiwania, ale myślę, że te osiem kart na sześć kart nagród przeciwnika y, jest ok. Jakby mamy w to wliczone dwa, dwa wycofania, więc przeciwnik zagrał Guzmę i żałuje, bo mógłbym go już rąbać za pomocą tego Oranguru. No i niestety, no, będę go rąbać na małe, małe obrażenia, bo tylko dwadzieścia punktów obrażeń. Szkoda, bo bym go za pomocą Oranguru rąbnął na osiemdziesiąt, a w kolejnej turze zabił, więc no tutaj nie pomyślałem, że dołożyłem tego Grimera. No i przeciwnik nas atakuje, tak? Zagramy Twin Energy dla Oranguru, jak na razie nie mam zbyt dużego pola do manewru.